Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tu Lena i Tomek.
Cześć, witajcie.
Dzisiaj zajmiemy się weryfikacją szpiegów, bo przecież profesor K i Enigma czekają na swoich ludzi. Super Things, Secret Spies, do dzieła. Test odbywać się będzie z pomocą ciepłej wody. Będziesz czynił honory badawcze.
No, będziemy badać po kolei towarzyszy.
Dobra, to działaj. Ja będę trzymała, żeby w razie czego nasze laboratorium
Bierzemy pierwszego z brzegu.
się nie...
Mocujemy.
Co mamy?
Zły.
Zły. No to profesorek K.
Proszę bardzo.
Dobrze, ja będę ustawiała. Do laboratorium.
O, to dobry.
Dobry, elegancko. Co masz? Krótkofalówkę?
Krótkofalówkę.
Nie mieliśmy drugiej czasem? Ojejku.
No, gdzieś była kiedyś.
Poszła pracować w teren.
Najprawdopodobniej. Kolejny dobry.
A tak, bo mieliśmy powtórkę. Tutaj się schowała. Dzielnie pracuje.
Dobry. Proszę bardzo.
Hmm, elegancko. Czyżby wygrało dobro?
Antena satelitarna.
Albo to znak, że doktorek, doktorek K coś mocno kombinuje i potrzeba szpiegów do niego wysłać. Chyba dobry.
Nie, to nie jest dobry.
Myślisz?
Nie. Ma żółty odcień. Zły.
Naprawdę?
Tak.
Hmm. No czekaj, jak dobrze pójdzie, to będziemy ich traktować jak na prawdziwym przesłuchaniu. Zaraz zobaczymy, czy to nam pomoże. No to jest na pewno zło.
W czystej postaci.
Dlatego właśnie się zastanawiam. Zobacz. No, nie wiem. Hmm? Czyli nie wszystko może zostać rozwiązane w tym odcinku.
Dłoń mi dotknąłem.
Dobry.
Dobry. Dłoń.
Mikrofon jest okej.
Dłoń mi dotknąłem i od razu. Kolejny dobry.
Dobry, no. Wow, to jest czysta forma.
A ten
Hmm. Hmm. No ja obstawiam na dobrego, bo on miał czerwone szkiełka.
wygląda.
Więc tu mogą być ślady. No, ciekawostka.
Ciekawostka. Ciężko go ocenić.
Może się zweryfikuje jeszcze w przyszłości.
Tu go postawimy tak bardziej do tyłu.
Dobra.
Przejdzie weryfikacja jak W S I.
Mhm.
<laughs> Żółty. Ciemne oczka ma. Trzeci, ten też będzie zły.
Tak, nic się nie rozjaśnia.
Ten też będzie zły.
Myślisz, że będzie chodziło o czerwone okulary? Hmm. Kluczyk, taka przyjemna sprawa.
No niekoniecznie. Włamywacz, pamiętaj.
No to chyba włamywacz najczęściej bez klucza. Nie mam żółty.
Zły.
Mhm.
I ostatni.
Ło.
Słów czystej postaci.
Tak jest. Trzy i trzy i sześć.
Sprawdźmy jeszcze.
Ten był wątpliwy.
Sprawdźmy jeszcze tak, ten i ten kluczyk.
Przy świetle. Hmm, wiesz, on jest dość wysoki, może go woda jakby nie... No nie jakby, tylko jakby go nie zalewała. I jakie masz propozycje?
Żółte oczka. Widzisz? Ma żółte oczka.
No, tak, zdecydowanie.
Jest dość mocna para.
Tak, po prostu się nie rozjaśnia do końca jak te białe.
Aż tak mocno się nie roz...
Mhm.
I z tym tak samo postąpimy jeszcze raz.
No i ja tu powiem ci, że ja obstawiam, że on jest dobry jednak.
Że on jest dobry. A sprawdźmy, jest tutaj informacja na ten temat? Nie. Ale może...
Ale on by miał z kim walczyć? Co my tam zamoczyliśmy? Kluczyk?
Kluczyk. Teraz jest kluczyk zamoczony.
Więc kluczyk walczy z kłódką, a kłódkę przyporządkowaliśmy do...
Do złych.
Czyli byłby jednak dobry.
Bardzo dobrze. A sprawdźmy tego, z kim walczy.
Kłódeczkę.
Nie kłódeczkę.
Ach, tego? Hmm, spróbuj u siebie, może szybciej znajdziesz.
Nie mam akurat z kim walczy, tylko mam tą ogólną rozpiskę.
Okej, dobra, takie skośne. Aj, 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 aj. Wiesz co, że nie mogę znaleźć na szybko. Te badania prawdopodobnie będą wymagały więcej nakładów pracy. Co on tu ma? Jakiś taki... No nie mam tego na tej kartce. Tak, słowo honoru nie mam. Albo się nie nadaje? Jest! On walczy z agent Hidi, z takim zieloniutkim. Mm. Czy my go mamy? Czy to może być ten?
Mamy to, to jest ten.
Czyli ten będzie zły.
Czyli dobrze dopasowaliśmy.
Okej. To tyle z naszej zabawy na dziś. Pewne tajemnice zostały wyjaśnione. W, os- w planszach na końcu odcinka dowiecie się co i jak. Tyle od nas. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście łapki w górę, żebyśmy mogli nagrywać dalej. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.
No na razie, trzymajcie się.